Cześć, z tej strony zivah i witam was w kolejnym odcinku z gry... Boże, czemu mam w głowie Dungeon? To jest Graveyard Keeper. Słuchajcie, pozbierałam sobie tutaj rzeczy potrzebne mi do rozwalenia tych ścian. Więc rozwalmy to. Oczyściliśmy ścieżkę, więc tutaj, wow, tu jest jeszcze więcej rzeczy. No to do oczyszczenia ścieżki ja sobie pozbieram. Brama jest zamknięta, potrzebuję chyba klucza, żeby ją otworzyć. Ale tu sobie łaził ten ziomeczek. Więc jak on tylko będzie tu łaził, to będziemy mogli z nim już sobie porozmawiać. Tutaj jest jakieś przejście, to możemy rozwalić bardzo chętnie. Bo dostaję gwoździe. Gwoździe zawsze spoko. Ciekawe, gdzie mnie to prowadzi. Wyrzutnia jest na teraz zamknięta. Wrzutnia jakaś. O, siema. Nie ma czasu. Żmij tu wchodzi skąd? Z wioski. Dobra, czyli mamy taki szybki skrót do wioski. Widzę, żmij ma na mnie wywalone, chyba dopóki ja tutaj gdzieś nie stanę i nie będę czekała, aż on do mnie zagada. Nie ruszaj się. Ktoś ty. Jestem grabarzem i proboszczem w tym kościele. Pilnuj swojego nosa, mam nóż i chętnie go użyję. Spróbuj go przekonać. Okej, a co ja potrzebuję do przekonania? Co to są za żółte kulki? Dziwne, nie chcę go zastraszyć. Chociaż może bym pokazała swoją moc, ale on by mi się przydał. Wydaje mi się, że ta pierwsza opcja będzie bardziej korzystna dla mnie, więc ja sobie to zostawię. Do tej skrzynki sobie wrzucam resztę tych rzeczy, które mi się przydadzą później. I chodźmy na cmentarz, bo porobiłam tam kilka rzeczy. Naprawiłam tą wrzutnię, wyrzutnię, wrzutnię ciał, więc to też możemy sobie potem zobaczyć. Ale mój cmentarz już teraz ma tylko jakoś -1, więc nie chciałam w całości tego sama robić. Ale sprawa wygląda tak, że możemy sobie już powoli ogarnąć, żeby tutaj coraz więcej mi ziomeczków, żeby mi nie coraz więcej ziomeczków, tylko żeby mój proboszcz przyszedł i był ze mnie zadowolony. Więc ja sobie porobię jeszcze kilka tych takich kamiennych nagrobków, bo one są warte aż 2 i sobie tak podziałam, żeby mieć już 5. Trochę to dłużej trwało niż zakładałam, ale musiałam jeszcze iść po jedzonko, więc musiałam pozbierać jagody, a potem grzyby, żeby dopiero sobie zeżreć. No i mocniej was przepraszam, właśnie zauważyłam, że mi się dźwięk nie nagrał z gry. Że graliśmy po cichu. Zdarza się. A przez to, że zły mi się włączył złe źródło dźwięku w OBS-ie.
Ten poprzedni odcinek też chyba taki był. Dobra, jak sobie wrzucić to... A stąd mogę, widzicie? Wrzucać sobie rzeczy. Super. No i dużo szybciej się tak je. Dużo szybciej. W takim razie już nie będę tu kombinować, tylko idę spać. Wiem, że to był bardzo krótki dzionek, ale szybciej po prostu tą energię tak zdobędę. O, to nawet dzisiaj ogarniemy ten kościół, bo ile mam nagrobków? 3, więc powinno być chyba ok. Tak tu będę miała jeden punkt, a nie, jednego mi zabraknie chyba. A nie, bo tu jest 2 na plusie. Dobra, mam 4, jeszcze jedno. Jak tutaj usunę ten drewniany krzyż i dodam kamienny, to powinno być ok. Jezu, kot mi miauczy, sorry, straszne. Dobra, cmentarz naprawiony. Nie myliłem się co do ciebie. Niniejszym mianuję cię oficjalnie grabarzem w tym świętym miejscu oraz proboszczem tej parafii. Czas zorganizować twoje pierwsze kazanie. Haha, to dla ciebie wielki zaszczyt. Stań po prostu przy pulpicie i wypowiedz słowa. All right. Mamy kościół. Jakie słowa? Najwspanialsze słowa, haha, tak serio to możesz gadać co chcesz. Wiesz, nie jest tutaj nawet tak źle. Dodaj tu trochę dekoracji, jakieś świeczki, muzykę, kadzidełka. Nasmaruj się olejkiem do masa. Mówiąc wieźle wszystko to, co pozwoli ci zdobyć więcej wiary. A wiara to potęga. O właśnie, modlitwa o wiarę. O, to potrzebuję. Zacznij modlitwę. Wybierz kazanie. Rutynowa modlitwa. Wykonaj. Niechaj moc będzie z nami. Haha, całkiem nieźle, ale moje kazania są o wiele lepsze. Mam 3 wiary. Na następne nabożeństwo powinieneś się naprawdę dobrze przygotować. Zdaje się, że poprzedni proboszcz trzymał w skryptorium trochę ksiąg z różnymi wspaniałymi słowami. Znajdziesz tam pewnie też trochę dziwnych rzeczy. Jeden z grabarzy uważał się za naukowca. Możesz to wszystko wywalić. Great. Może ktoś się pojawi. Uhu. Jako proboszcz masz obowiązek co tydzień w to słoneczko, czyli powiedzmy w niedzielę, odprawić nabożeństwo. Mogę ci sprzedać kilka pomocnych akcesoriów. Ma też zadanie. Mam z nim porozmawiać, kiedy będzie gotowy. Kiedy ja będę gotowa. Dobra, great. Jakość kościoła możemy też zmieniać. Zarąbiście. Mogę sobie skrzynię tu ogarnąć i mogę iść do piwnic. Do lochów.
Dobra, i tu mamy stół badawczy. Mamy roztwór chaosu, proszek przyspieszający. Mam jakiś ten na miksturę. Jakiś przepis. Oj, mam krew. To krew wiem skąd zdobyć. Dobrze. Mikstura, która zwiększa szybkość. To mogę sobie rozwalić i co dostanę? Opu i zniszczoną książkę. Dobra, tego nie mogę czytać. Opu. A to co to jest? Jaki przedmiot mam zbadać? No na przykład to. A nie, bo muszę oddać wiarę, a wiarę bym jeszcze sobie zostawiła. Ale tak to fajnie, będę mogła sobie badać różne rzeczy. Jeszcze może to rozwalę i idziemy do proboszcza. Znaczy do biskupa. Spytać się, co tam, elo mordo. Co tam u ciebie? Może sobie te książki tu zostawię. Wiarę mam 3. Chciałabym mieć tego troszkę więcej. Nie mogę chyba zrobić drugiej modlitwy pod rząd. Okej, czyli tylko w te dni. No to słabiutko. A tu co? Na ofiarę tu mam. Great. Okej. I mogę tutaj poprosić chyba. Dobra, własność kościoła. Płacenie podatków, wiadomo. Pozwolenie na ekshumację. A, bo to trzeba pozwolenie mieć. Ale po co mi to? Ja chyba nie potrzebuję teraz. Obywatel. Królewska pieczęć. 50? Jezu, ja mam nadzieję, że ja na lewo to pociągnę. Za 50 to jest masakra. Gdzie jest ten biskup? Ej, opuścił mnie już. A żeś tu długo posiedział. No naprawdę. Ile on tu był? Chwilę tylko. Chyba że ja się tak długo modliłam. Jezu, nie mogę. Ja na ostatnim filmiku strasznie zwracam na to uwagę. Jak często mnie nos swędzi, jak nagrywam. Mam strasznie suche powietrze w domu. Okej, mam tu jakiegoś ziomeczka, młynarza. Młyn jest zepsuty.
No trochę starych zapasów. Handluj, co ty tu masz? No dużo mąki. Okej, a nie można ci jakoś pomóc? Napraw młyn. Żelazo, o, obliczeń nie mam. Deskę bym miała, ale nie mam obliczeń i nie wiem, skąd wziąć obliczenia. W sumie to by nie było takie głupie, no ale bez obliczeń tego nie zrobię. O, tu ktoś umarł. Na środku zboża. Dzień dobry, a państwo to kto? Cokolwiek można sprzedać, nie chcę tego kupić. Nawet jeśli to narkotyki albo magiczne eliksiry. Tylko się rozglądam, nie wiem, o co chodzi, ale wszyscy mi mówią, że jestem grabarzem. Och, czyli jeszcze gorszy element niż ci podejrzani wędrowni handlarze. Prawda jest taka, że twój zawód to jedno wielkie oszustwo i nie podobasz mi się. No skoro powiedziałam to jasno, możemy przejść do interesów. Co powinienem wiedzieć, żeby zostać dobrym rolnikiem? Musisz wiedzieć, jak nawozić ziemię i nie bać się ubrudzić sobie rąk. Tak szczerze, to nie wyglądasz mi na rolnika. Lepiej wyjdziesz, zdając się na zawodowca takiego jak ja. Nawet ktoś taki jak ty ugotuje coś pysznego z moich warzyw. O, dostałam przepisy. Cudownie. Mam nasiona zboża, nasiona marchwi. Czytałam, że powinnam sobie kupić nasiona marchwi, dlatego, że za niedługo osioł będzie chciał pobierać ode mnie pieniądze. Nasiona zboża, nasiona kapusty, nasiona buraka. W sumie buraka też mogę sobie kupić. Burak to dla mnie. I co? I chyba tyle. To w takim razie spróbuję coś zasiać. Poczuję się trochę jak... Nie powiedziałam tego jeszcze w dzisiejszym odcinku, jak w Stardew Valley. <laughs> Trochę zgubiłam teraz taki cel, co powinnam kolejne zrobić, bo wiem, że tego kolesia w piwnicy muszę namówić na pieczęć, żeby mieć więcej. Czekajcie, czy ja tu mogę sadzić? Nie, bo to nie jest moja. To nie jest moja działka, nie? Ale chyba nie dokończyłam myśli. Trochę się czuję zagubiona, w sensie nie wiem, w którą stronę iść teraz i co robić. Bo tak, otworzyłam już ten kościół, czyli ten jeden cel spełniłam. I mam takie trochę zagubienie, co teraz robić.
Ogród został zajęty przez kupca na czyjeś długi. Nie jestem w stanie znaleźć nikogo, komu by się do czegokolwiek przydał. Mogę dać ci pozwolenie na użycie. Okej. Brzmi świetnie. Tak musisz porozmawiać z kupcem, to jego własność. Tylko który to jest kupiec? Okej. Muszę sobie porozmawiać. Jest w wiosce co w ten dzień, żeby handlować z miejscowymi. Dobra, na południe od karczmy. Czyli tej nocy powinien być? Nie, bo teraz mamy ten dzień. Dobra, to będzie jutro. Jutro będzie. Mhm. I tu gdzieś było przejście. O tu. Dużo szybciej można obejść. Dobrze, to już mam zadanie na dziś. Nawet 3 zadania. Oczyścić kościół. Drugie to jest znaleźć jutro kupca. I trzecie zasadzić marchewki. Takie mam cele, ambitne. A, siekiera się zepsuła. Teraz! Jezu, już tyle przeszłam i znowu od początku trzeba iść. Dawno ciał nie było, nie? Ludzie nie umierają w wiosce. Szkoda, ale tak czasem bywa, że jest posłucha. Dobra, wykonam sobie lepszą siekierkę. I coś jeszcze lepsze nie mam zrobionego. Bo łopaty. Dobra, mogę sobie tu zbudować działeczki budowlane. Znaczy nie budowlane, tylko działeczki do... Działeczkę ogrodową. F. O, idzie łosioł. Zasiać. O nie, potrzebuję szybko jagódek, bo przyszedł osioł, a ja nie mam energii. A nie mogę mu powiedzieć, ej osioł, nie mam energii, żeby się zwłokami zajmować. No jakby to o mnie świadczyło jako o grabarzu. No dzień dobry. Wrzuci mi do tego? Nieźle sobie tutaj radzisz. Tak właśnie otworzyłem kościół. Jesteś właścicielem całej okolicy? Tak na to wygląda. Gratulacje, szczęściarz z ciebie. Posiadłeś cały ten majątek, a wraz z nim środki produkcji. Prawdziwy z ciebie kapitalista, ale ten świat nie ma takich apanaży dla ciężko harujących osób. Nawet ty żerujesz na moim wyzysku. Nie mogę nazwać cię towarzyszem. Nie zamierzam jednak utracić <laughs> rewolucyjnego ducha. Mam dla ciebie mały prezent.
Dobra, dał mi ciało. A, nasrał mi tu. Lol. Ja ślizgam się po gównie, świetnie. F, co mogę zrobić? Mogę sobie wziąć to gówno? Nasiona marchwi mi wysrał? Jesteś teraz prezbiterem? Na to wygląda. Nie pamiętam nic sprzed śmierci. Może nic tam nie ma. A może wszystko zapomniałem. Amnezja ma też swoje dobre strony. Wiesz, co mam na myśli? Że nie pamiętasz? A i teraz widzicie, tu są zwłoki. Ja je sobie przeniosę. Weźmy sobie, co możemy, czyli na pewno mięso. Ale skończmy pracę na dziś. I ile mamy? Dobra, 1 na minus, 3 na plus. I dosyć spoko mi się to ogarnia. Gites, idę go chyba zakopać. Mówię chyba, bo nie starczy mi energii. Zastanawiam się, czy sobie tego jakoś szybciutko nie ogarnąć czegoś do żarła. Dobrze, powinno mi już wystarczyć energii na to, żeby zająć się tym ciałem. I powinniśmy iść chociaż na chwilę w kimę, ale tak, żeby dojść do... Kurde, nie wiem, trochę się cykam, że zaśpię i nie wstanę do kupca. Dobra, dam mu na razie taki. Może być taki drewniany, nie zmienia mi jakości cmentarza. A to jest, wydaje mi się, kluczowe. Skoro 5 potrzebowałam, żeby faktycznie się stać tym prezbiterem, to nie chciałabym schodzić poniżej 5. Wiadomo, najlepiej iść w górę, ale wszyscy wiemy, jak jest. Świetne jest to, że mając rzeczy w skrzynce, automatycznie mogę z nich korzystać. A, bo zostało mi tylko 20, ale mogę sobie paliwo dodać. Mam 200, niech to się przetapia. Ile się da, bo to i tak nie moja praca, samo się robi. Dobra, śpimy i sobie wstaniemy. Myślę, że za chwilkę. I uciekamy teraz w takim razie do wioski. I w wiosce pójdziemy do kupca mówić o tej działce, że sobie na niej siedzimy. Mam nadzieję, że się kupiec na nas nie obrazi. Dużo szybciej jest tędy. Dzień dobry.
Witaj, witaj mieszkańcu wioski. Jeśli masz kilka srebrnych monet, mogę ci zaproponować wiele rzadkich przedmiotów. A po stokroć przepraszam, ale nie kupię twoich rzeczy, o ile nie masz czegoś bezcennego. A nie wątpię, że da się tutaj znaleźć takie rzeczy. Właściwie to jestem tu nowy. Wszyscy myślą, że pracuję jako grabarz na cmentarzu, ale jestem z innego świata i muszę tam wrócić. Doskonale cię rozumiem, to też nie jest mój świat. O, dzięki Bogu. Mój świat to przepych pałacu w mieście. Nie mam jednak tego szczęścia, nie jestem szlachetnie urodzony, muszę więc zarabiać tu, w tym piekle cebuli i ziemniaków. Porozmawiaj z nim o ogrodzie. Horadryk dał mi pozwolenie na użycie ogrodu przy kościele. Chciałbym przedyskutować z tobą warunki. Och, zupełnie zapomniałem o tym balaście. Tak mało mnie kosztował. Ale oczywiście było to wiele lat temu, a w związku z inflacją i dobrą glebą, no teraz to naprawdę cenna działka. Och ty kupcu. 10. Za drogo. Za drogo. Tak, chcę zarobić uprawiając ziemię. Dobra. Dostarczysz mi trochę marchwi, kapusty i buraków, a wtedy zacznę traktować cię jak poważnego partnera w interesach. Zawrzemy długoterminową, korzystną dla obu stron umowę. Co ty na to? Zgoda. Gdy tylko zbiorę pierwsze plony, przyniosę ci je. Great. Jeszcze jedno, jeśli masz chwilę, chciałbym poprosić cię o drobną przysługę. W czym mogę pomóc? Przyjacielu, bardzo lubię pyszne jedzenie, ale ostatnio miewam problem z żołądkiem. Po dobrej kolacji dostaję czkawki, doprowadza mnie do pasji. Pewien znajomy z klubu wina powiedział, że może na to pomóc, jak sama nazwa wskazuje, czkawkowa trawa. Zdaje się, że dużo jej rośnie na bagnach. Byłbym ci niezwykle wdzięczny, gdybyś mi jej trochę przyniósł. Jasne, poszukam. Czyli czegoś takiego potrzebuję. Wystrasz go. Głupota, dobra. Ten stek z rekiniej płetwy, który jadłem rano, był przepyszny, ale muszę przyznać, że motyle skrzydełka smażone na złoto wygrały wszystko. Wygląda na to, że po moim ataku z zaskoczenia ci przeszło. Tak na to wygląda. Dobra, co on ma do sprzedania? Detale złotej biżuterii, sztaba srebra, jedwab, winogrono, ryba po królewsku i nasiona winogrona. No ładnie, ale nie kupuję od niego nic, bo nie potrzebuję. Dobrze, w takim razie musimy zasadzić sobie kolejne rzeczy, więc zaraz sobie wrócimy na działeczkę, ale pójdę jeszcze do karczmy i sprzedam te jedne niepozwolenie na budowę. Co ja mam w głowie? Sprzedam, wiecie co, wiecie co sprzedam.
Świadectwo pochówku. Zawsze jakiś tam pieniądz wpadnie. Jak tu jestem, to kupię sobie jeszcze trochę nasion kapusty, których wcześniej nie kupiłam. I teraz dopiero wrócę na swoją działeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Więcej marchwi dla osłów. Co ty tu wyprawiasz? Podjąłem akcję strajkową. Co to w ogóle znaczy? Mam dosyć bycia ciemiężonym. Nie przywiozę ci ani trupa więcej, przynajmniej nie za darmo. Oto moje postulaty strajkowe. Po pierwsze, oczekuję poprawy warunków pracy. Naoliwienia kół wozu. Mam podziurki w nozdrzach ciągłego skrzypienia. Po drugie, żądam dni wolnych od pracy. Koniec z dostawami w niedzielę. Okej. Po trzecie, oczekuję godnej pensji od ciebie. Te zwłoki nie są twoją własnością. To zasób naturalny. Należy mi się moja dola. Każde nowe zwłoki będą kosztować cię 5 marchwi z góry. Marchew możesz umieszczać w skrzynce, z której będę ją zabierał. W jakiej skrzynce? Dobra, okej. Tu, spoko. Zbudujemy ci, kochanie, skrzynkę. Dobrze, umieść marchew, ale nie mam marchewki. Stary, ja nie mam marchewki, co tu będziesz tak czekał? Marchewka mi dopiero rośnie. Nic, to sobie osioł poczeka trochę. Nie przyspieszę procesu wzrostu nasion. Ciekawe, jak długo rośnie marchewka. Dobra, mam tyle punktów, że odblokuję sobie ważne organy. I tu już jestem wszędzie zablokowana, już nie mogę chyba nic odblokować. Ulotka, modlitwa o dobrobyt, ale super. Gorzkie żale będą! Uhu! Modlitwa kombinacyjna, modlitwa o ofiarę. Kardynał. Ej, kim tu jest się najwięcej? Kim ja mogę być? Feromony. Kadzidło, kamienne ołtarze, konfesjonał. <gasps> Będę mogła spowiadać ludzi, powiedzcie, że tak. Wygodna ławka kościelna, ławka kościelna. Czyli jak tylko zacznę miewać te punkty takie wiary, dostaniesz swój pierwszy punkt w stole studyjnym w piwnicy kościoła. Spróbujemy tam dojść. O, i tutaj, ale to fajnie wszystko jest połączone. Dobra, nie wiem, gdzie jest stół ten studyjny, tak?
To jest stół badawczy, więc to samo, co mam tu do wybudowania, bo tu też jest stół badawczy. To nie potrzebuję. To ciekawe, gdzie są te pierwsze punkty. Czyżby to było? Nie, bo to nie jest piwnica kościoła. Dobra, moje marchewki są coraz większe. Dalej są malutkie, ale już się coś tam pojawia. Dobra, kończymy na dziś. Ja już się przespałam. Kilka rzeczy fajnych porobiliśmy. Między innymi otworzyliśmy kościół, odprawiliśmy mszę, posadziliśmy nowe te roślinki, odblokowaliśmy przejścia w piwnicy, więc trochę rzeczy było. Ja pewnie sobie poza nagraniem sama też pogram i poogarniam jakieś te podstawowe rzeczy, żeby te surowce już mieć. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W takim razie trzymajcie się, buziaczki, i pa!